Widzowie, w kolejnym shortsie lub filmie. Dzisiaj ogólnie mamy kostkę mydła, bo wczoraj wrzuciłem film z tego, jak obchodzę Wielkanoc. A dzisiaj mamy taką piękną kosteczkę mydełka i te mydełko dzisiaj niszczymy. Mam 5 etapów na nie. I pierwsze nożyczki. Patrzymy, jak one działają. Ogólnie nożyczki są takie kiepskie, bo zobaczcie, one zrobiły taką dużą krechę, ale to nic nie dało. Łyżka. Nie. Teraz jeszcze gorzej poszło. Tutaj na dole ma ten ryski. Różowy długopis. Ale kurde dziura. Patrzcie. Tu takie dziurki. To trzy etapy. To nie uwierzycie, co to jest. To jest żaba. Żaba, w której są normalnie pieniądze. O kurde, pieniądze się sypią. Kurde, żaba. Teraz się zdenerwowałem. Biorę ostatni etap. To, co wczoraj. Widzieliście to może, jak rozwala zająca? Jak to nie zniszczy naprawdę tego, teraz tak leciutko walam, ale jak to teraz na chama nie zniszczy, to ja muszę coś przynieść jakoś, nie wiem. Zaraz zacznę walić leżakiem. 3, 2, 1. Nie wierzę! Patrzcie, widzowie, to tutaj zrobiło krechę tylko. Nie. Wszystko zwalamy stąd. Teraz te mydło przesrane. O! O! Kurde. Idę po mydło. Ogólnie widzowie, z mydłem się nic nie stało, tylko ma tutaj małe draśnięcie i się go podcięło mydło, więc teraz walimy stołem. To też nic nie dało. O! Ale to jest twarde. O ścianę. Nie działa, widzowie.
Ale może zadziałać też ten piękny przycisk subskrypcja. Kliknijcie tylko ten przycisk subskrypcję lub kliknijcie przycisk like. Proszę was, jak przyklikniecie przycisk subskrypcję, stanie się bardzo wielka magia. Więc widzowie, naprawdę ogólnie polecam do subskrybowania i lajkowania, więc będę dla was robił więcej filmów. A teraz w lato po prostu, jakby zacznie się lato, to będę robił z błotka, jak będę łowił te karasie, karpie i to, i te szczupaki też, no. Więc i widzowie, też możecie na ten pilnować moje posty, bo ogólnie teraz będę też częściej robił posty i was tam informował o różnych filmach czy coś, bo teraz też mam taki plan, że za 10 dni, może trochę, no tak, jeśli zobaczę, jak pójdzie z pracą i tym wszystkim, z przygotowaniami, to tak mniej więcej za 10 dni będzie premierowy film, czyli tak jakby będzie taki niesamowity film, którego jeszcze nigdy nie było na tym kanale i to nie będzie żaden z ryb czy coś. No oczywiście za 8 dni zrobię z łowienie na szczupaczka i potem wam prześlę posta, czy coś złowiłem, czy nie, ale ogólnie to widzowie po prostu nie mogę wam po prostu powiedzieć, co to będzie, to będzie coś wielkiego, więc widzowie, warto obserwować. Na razie.